No cześć. Dzisiaj porozmawiamy sobie na jeden z podpunktów z tego filmu. Kto go nie widział, koniecznie musicie zajrzeć na temat zarabiania pieniędzy, więc jeśli chcecie zarabiać dobre pieniądze, to ten film to jest wasz obowiązek. Słuchajcie, chciałabym dzisiaj rozwinąć temat brania odpowiedzialności za własne życie. I nie mówię tylko w sensie zarabiania pieniędzy. Słuchajcie, mało ludzi budzi się w domu, w którym jest pełno pieniędzy i nic nie brakuje. Mało ludzi nie musi iść do pracy albo od samego początku nie musi walczyć o swoje przetrwanie. Mało ludzi ma możliwość dobrego wykształcenia. Mało ludzi ma rodziców, którzy dbają o to, żebyś w życiu miał plan na siebie. Myślę, że jest was więcej niż komukolwiek się wydaje. Jeśli jesteś w takim momencie swojego życia, to ja mam tylko takie dość krótkie, jedno przesłanie. Jeśli chcesz zarabiać dobre pieniądze, jeśli chcesz osiągnąć sukces, jeśli nie podobają ci się warunki, w których żyjesz, jeśli nie masz co włożyć do garnka, przypominam, zostaw łapkę dla zasięgu. To chciałabym cię poinformować, że jeśli ty tego nie zmienisz, nie zmienisz siebie, swojego myślenia, swojego podejścia do całego swojego życia, to nikt inny za ciebie tego nie zrobi. I to jest ta brzydka prawda, którą dzisiaj mam wam do przekazania. Jeśli wam się wydaje, że nagle wygracie w lotka albo w jakieś inne zdrapki, albo nagle spadnie wam deszcz pieniędzy z testamentu, albo nagle się okaże, że na koncie macie 20 baniek, to chciałam wam tylko przypomnieć, że szansa na coś takiego jest naprawdę bardzo mała. Jeśli w dniu dzisiejszym oglądasz ten film i masz poczucie, że te życie, którym żyjesz, to nie jest to życie, które ty chcesz, to zmiana swojego sposobu myślenia, wyglądu, zachowania to jest coś, co ciebie w tym momencie powinno interesować. Nie powinni cię interesować znajomi, nie powinna cię interesować twoja własna rodzina, nie powinno cię interesować nic poza sobą. I ja wiem, że brzmi to dość ciężko i nikt nie powiedział, że to jest łatwe. Jeśli żyjesz w warunkach, które w tym momencie są dramatyczne albo nie są na tyle dobre, na ile ty byś chciał, aby były, to zapamiętaj jedną rzecz. Jeśli ty w dniu dzisiejszym nie podejmiesz walki o swoje własne zasoby, o swoje własne pieniądze, o swój własny dom, o swoją własną pracę i pozycję w tym społeczeństwie, to nikt inny za ciebie tego nie zrobi. Mało tego, za 10 lat obudzisz się z palcem dosłownie Że nie zrobiłeś ze swoim życiem kompletnie nic. I pytanie, tak bardzo masz wgranego, prywatnego krytyka, który ci mówi, nie, nie dasz rady, nie, nie jesteś za słaby, nie, wszyscy inni to zrobili, ale ty nie dasz rady, bo ty jesteś z takich i takich warunków, bo ty masz rodziców alkoholików, bo ty się wychowałeś w takich i takich warunkach, bo ty przez 20 lat nie miałeś toalety, bo twoi rodzice pracowali na polu, a ty generalnie się do tego nie nadajesz, bo jesteś za głupi, za głupia, za brzydki, za brzydka. Przypominam, zostaw łapkę dla zasięgu. Za mało inteligentny i tak dalej, i tak dalej. Chyba sobie kpisz. Posłuchaj. Żeby osiągnąć sukces i mieć pieniądze, nikt mi nie wmówi, że ludzie w tych czasach nie chcą mieć pieniędzy. Każdy chce mieć pieniądze. Niektórzy chcą mieć pieniądze na spokojne życie na wsi, z dala od wielkiego miasta i chcą mieć pieniądze, żeby sobie mieć ogródek, żeby sobie zrobić ogródek, żeby sobie zrobić małą chatkę, żeby było ich stać na kupno działki. A niektórym ludziom gruba kasa to jest coś, co ich jedynie interesuje w tym życiu. Diamenty, szybkie samochody, złoto, krypto i tak dalej. I teraz, nieważne, w której grupie ty ludzi jesteś, czy tobie wystarczy ogródek z własną marchewką, czy potrzebujesz tych diamentów, to zapamiętaj sobie jedną rzecz. To, że jesteś z jakiegoś środowiska, to cię wcale nie określa. To, że ty, jako ty, nie skończyłeś szkoły, masz marne wykształcenie, twoi rodzice pracowali na polu, dodaj sobie tam, co chcesz. Że w życiu ci nie wyszło, a twój ojciec czy matka zbankrutowali i wylądowaliście na ulicy, to nic nie zmienia. Więc zamiast się zastanawiać, kiedy wygram, kiedy moje życie się zmieni, może zacznę od jutra, stop. Bierz odpowiedzialność od dzisiaj za własne życie. Rozumiesz? Jeśli dzisiaj nie cieszy cię strefa, w której żyjesz, to ją po prostu zmień. To nie jest żadna nauka, tajna magia, którą ty musisz przyswoić przez 20 lat, żeby cokolwiek zmienić. Zmień się od małych rzeczy. Jeśli nie masz pieniędzy i masz wypłatę, która ci ledwie starcza do pierwszego, to zamiast kupować kolejną figurkę do domu, kolejne ubrania, kolejne bzdety, których tak naprawdę nie potrzebujesz, odłóż te pieniądze.
Jeśli w tym momencie nie stać cię na zapłatę rachunków, pomyśl, w jaki sposób za darmo możesz się doszkolić, iść na kursy, dorobić, znaleźć sobie drugie źródło dochodu, żebyś był w stanie sobie opłacić te rachunki. Nikt za ciebie tego nie zrobi. I jeśli ty myślisz sobie, że wszyscy inni mogą, a ty nie, to ja ci gwarantuję, że ty też możesz. Naprawdę. To nie jest nic trudnego. Mało tego, pierwsze, co powinno cię interesować, to jest zmiana myślenia. Nie, że ja nie mogę. Nie, że się nie da. Nie, że wszyscy inni mogą, a ja nie mogę, bo jestem za jakiś. Tylko zmiana myślenia na to, że dam radę, mogę to zrobić wolniej niż inni, bo nie mam rodziców, którzy by mi wyłożyli teraz tutaj, nie wiem, 50 tysięcy na nowy samochód, czy na nowe buty, czy na cokolwiek innego potrzebujesz. Nie masz rodziców, którzy ci kupią mieszkanie, więc musisz mieszkać na wynajmie i to jest okej. Tylko zmiana twojego myślenia doprowadzi cię do tego, że kiedyś ty własnym dzieciom będziesz mógł kupić to mieszkanie. I zamiast sobie zadawać te durne pytania, dlaczego ja się tak urodziłem, dlaczego mnie to spotkało, dlaczego wszyscy mają, a ja nie mam, zacznij sobie zadawać pytanie, jak mogę to zmienić. Co mogę zrobić, żebym był jutro lepszy od siebie z dzisiaj. I to jest twój początek. Od tego wypadałoby zacząć. Przewartościuj sobie swoje życie. Czy tak naprawdę potrzebujesz tą kolejną parę butów? Czy ten kolejny pseudo-designerski zegarek jest ci potrzebny? Czy tak naprawdę za 5-10 lat nie chcesz obudzić się w fajnym mieszkaniu, w fajnym domu, z fajną żoną czy z fajnym mężem? Czy za 5-10 lat nie chcesz jeździć fajnym samochodem? Tu naprawdę, przypominam, zostaw łapkę dla zasięgu. Możesz zmienić dużo własnym myśleniem i działaniem, skrupulatnym, codziennym działaniem. Nie ma czegoś takiego, że ty sobie zrobisz urlop. Od tego nie ma urlopu. Od osiągania sukcesu nie ma urlopu. Nie ma takiej opcji, że ty jesteś chory i ty sobie dzisiaj odpuścisz na tydzień czy na dwa. Albo jesteś konsekwentny i wygrywasz to życie, albo jesteś przegranym. I tylko i wyłącznie dlatego, że jesteś zbyt leniwy i tylko i wyłącznie dlatego, że nie jesteś w stanie wytrzymać rok ciężkiej pracy i tylko i wyłącznie dlatego, że sobie wolisz wmówić, że się nie da. No to jeśli masz takie myślenie i liczysz na tą wygraną z lotka, to może idź, kupuj dalej te zdrapki. I nie bierz kompletnie odpowiedzialności za własne życie. Zgoń na wszystkich wokół, na warunki, na rodziców, na znajomych, na szefa, że wszyscy są tacy źli i dlatego ty w życiu nie masz tego, co chciałeś. I z takim myśleniem właśnie nigdzie nie dojdziesz. Więc to jest dla was temat do przemyślenia. Czy naprawdę rok ciężkiej pracy nie jest tego warty? Pamiętajcie, żeby osiągać sukcesy i zarabiać pieniądze, nie ma odpoczynku, nie ma bycia niekonsekwentnym, nie ma zrobię sobie tydzień przerwy, nie ma takiej opcji. Mało tego, jak już raz w to wejdziesz, to już nie wyjdziesz. Więc zacznij od dzisiaj zmieniać swoją sytuację, bo ona nie jest skomplikowana. Nawet jeśli masz w tym momencie trójkę dzieci i alimenty i kredyt do spłaty, to pomyśl, w jaki sposób możesz to wszystko ogarnąć. Uwierz mi, da się. Więc taki temat dla Was do przemyślenia. Wszystkiego dobrego. Tutaj znajduje się playlista Męska Sprawa, a tam znajdziesz więcej trudnych tematów damsko-męskich.